Jestem pod dworcem głównym w Berlinie, tutaj wysiadłam. Idę do metra. Linia U sześć. A tam są bilety, o. Tą stronę. Prawą. Jestem koło salonu kosmetycznego i zobaczymy, ile kosztuje obcięcie. Na krótkie włosy dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, na średnie dwadzieścia pięć, na, na długie trzydzieści. Damskie, tak jak widać. A weszłam do takiej restauracji Sarajewo na bureczka. Taka Coca-Cola mała jest. A ja sobie tutaj kawę zamawiam. Fajną cappuccinko. Taka kaweczka. Trzeba próbować kawy w różnych kawiarniach, nie tylko w McDonaldzie. Sarajewo jest fajne. Dobra kawa nie jest zła. Patrzą się wszyscy, jak nagrywam. Przecież teraz wszyscy, wszyscy nagrywają teraz. Słonecznie dzisiaj w Berlinie, fajnie. Wybieram się tam na tą kopułę. Może tam nie będę wchodzić, ale pod ten budynek i później pod bramę. A później wrócę na dworzec, bo po tamtej stronie mam hotel, to muszę tędy wrócić albo ewentualnie y, transportem miejskim, metrem albo tramwajem. Tak jak cztery lata temu tutaj byłam, tak jestem dzisiaj. E, nic się nie zmieniło, jest tak samo.
Także idę dalej. Moja taka y, ulubiona trasa z dworca w tą stronę. Y, ten budynek był w budowie. Trwała budowa, więc to tyle to się zmieniło. Dworzec stał cztery lata temu, tak jak stoi. Dookoła były budowy i remonty. E, witam, tak jak widać za moimi plecami, <laughs> budynek Parlamentu trzeciej Rzeszy.
Maximus ist in Rom gewesen. Ich glaube, wir waren in Rom in der Zeit des Maximus. Also wollt ihr nur googeln und ihr könnt das Also Applaus an diese Nummer dort.
Ja nie wchodzę e, na kopułę, tak jak tam widać. K-, jak chcecie zobaczyć relacje z kopuły, to musicie wejść w moje playlisty z, z Berlina i tam jest.
Ja, heute gehört uns Deutschland und morgen die ganze Welt. Perfekt, passt genau zur Rolle der Bundesrepublik. Wie die Faust aufs Auge, ist schon passiert.
Ja nie pobieram wejściówek, bo w zasadzie nie mam takiej potrzeby tam wchodzić.
So, das äh, wolltest du noch was, das zum Kanzleramt sagen. Das geht auch bald ab und schmilzt in die Umwelt.
No ale można, można w sumie sobie za darmo pobrać ze strony tutaj tego parlamentu i wejść za, za darmo.
Und ist das wie bei Iron Sky, hebt sich das. Ihr werdet das sehen. Und siebenhundertsiebenundsiebzig Millionen Euro, nee, siebenundsiebzig, sie, äh, Haubitze siebenhundertsiebenundsiebzig, alles gut, alles gut.
Trzeba sobie tylko wybrać godzinę. Ja idę do mm, muru berlińskiego i bramy brandenburskiej i, i widzimy się później.
Perfekt, passt wie die Faust aufs Auge.
Pa! Mnie już głowa rozbolała od tego szumu, wie pan, naprawdę.
Weiter hinten ganz Berlin. So.
E, strasznie mnie już głowa boli.
Ja, jetzt kommt der brutale Hubschrauber auch noch. Einmal den Hubschrauber grüßen. Ja, wir sind hier, die Fanbase ist hier, alles gut. So, leider geht's.
Muszę iść dalej, bo już głośno krzyczę.
So, also, das ist erstmal diese Nummer Lohnrohr.
Tam jest, tam jest dworzec główny, tak jak widać, yy, i przyszłam tutaj, to jest bliziusieńko, pięć minut drogi. No w końcu znalazłam pamiątki po dziesięciu kilometrach chodzenia. dziesięć sztuk pocztówek, dwanaście i pół euro. Szukam magnesów. O, te fajne są takie. To jest jedenaście euro za dziesięć e, takich pocztówek. Szukam magnesu. Jeden wybrałam ładny. A szukam magnesów na nagrody. A więc zaraz coś znajdę. Te są fajne takie. <laughs> Ale musi, wy-, wybiorę trzy różne. Ten mi się spodobał takim napisem.
To jest fajne też. Wybieram taki zwykły, dwa otwieracze i jeden taki, cztery. Ja już mam dużo z Berlina, bo ja już byłam w Berlinie, ale to tylko na nagrody biorę, na nagrody trzy różne, cztery różne. A może zamiast magnesów fajniejszy by był długopis jako nagroda? Albo jakieś takie różne. Ja już sobie nie kupuję, bo ja mam w domu magnes, byłam już w Berlinie, ale obiecałam, że kupię <laughs> jakieś karty, to kto by chciał grać? Raczej nie. <laughs> Prezenty kupione, także cieszę się. Berlina, brama brandenburska. A, a z drugiej strony, ja już tam byłam, to jest taka pozłacana kolumna z platformą widokową. Na tej kolumnie jest bogini zwycięstwa, czyli Wiktoria. Chyba myślę, że to jest takie ważne miejsce, żeby zobaczyć. E, tak jak widać za mną brama, e, nic więcej nie mam do powiedzenia. <laughs> Idę dalej. Czy można skorzystać z taksi? Hello? Taksi, tak? Taksi?
Taxi, ja.
Taksi w Berlinie, o! Taksówka kosztuje dwadzieścia siedem euro za trzydzieści minut jeżdżenia dookoła tutaj terenu, czyli jakieś sto czterdzieści złotych, sto trzydzieści pięć na nasze, e, polskie, e, za trzydzieści minut jeżdżenia tutaj dookoła właśnie te, te atrakcje przez trzydzieści minut. To się zorientujcie, czy to jest drogo, czy to jest tanio. Mi się wydaje, że, e, no, na kieszeń Polaków to jest drogo. Mm, Ja nie korzystam, bo ja tutaj tak naprawdę dzisiaj przeszłam z pięć kilometrów po Berlinie. Jeszcze mam na pewno z pięć kilometrów do przejścia i albo nawet więcej i naprawdę fajnie jest, bo jest cieplutko, fajna jest pogoda. E, nie pada, rano tylko padało, więc trochę zmokłam, ale teraz jest super pogoda. Idę dalej, do zobaczenia w następnym miejscu. O, fajne. dwanaście euro, fajne. trzynaście euro w sumie. Trzeba spróbować, e, takiego kiełbaski.
Budka taka z kiełbaską. No, dobra. Na pewno tutaj wszyscy kojarzą Berlin, więc wiecie, gdzie jestem. E, idę do muru berlińskiego, więc zaraz skręcam. Jestem już prawie na miejscu. Widać przy murze. To jeszcze przejdę się kawałek, pokażę wam miejsce, które się wpisuje w ciekawą historię Niemiec, Berlina i Europy.
So they're the brown strips.
Wszystkie atrakcje, które wam dzisiaj pokazuję, są darmowe, za nic nie trzeba płacić. Oprócz kiełbaski, którą zjadłam i nie jest tania. Berlin jest drogi. E, oczywiście trzeba jeść, ale ogólnie e, no tutaj jestem pierwszy raz. Berlin już widziałam, ale mur widzę pierwszy raz. To jest jedno z najważniejszych miejsc Berlina, więc trzeba tutaj przyjść, zobaczyć. Nie chcę pokazywać, jaki tutaj jest opis, żeby mi filmów nie blokowali. Mur robi wrażenie, jak dzielił, to jeszcze robił większe wrażenie. Do pozostałości stumetrowego muru.
No w sumie jeszcze taki budynek postawiony, tam można wejść, ja nie wchodziłam. A idę dalej szukać atrakcji. Berlin-Tegel, e, no, to jest super lotnisko. E, leciałam z niego i e, przyleciałam na to lotnisko z Warszawy. Zoo oczywiście też byłam, e, powyżej e, Statua Wolności, Wiktoria też byłam. Alexanderplatz oczywiście też byłam. Możecie sobie w zakładki wejść z Berlina sprzed czterech lat. Alexanderplatz bardzo mi się dobrze kojarzy. Byłam y, na jarmarkach bożonarodzeniowych, super było. Pamiętam, jak tutaj byłam. Święta. Dobrze mi się kojarzy to metro, to, to w ogóle to miejsce, fajnie. Jeszcze raz witam pod bramą. Byłam tutaj przed świętami na jarmarkach, mniej więcej w podobnym terminie, no jakieś trzy tygodnie później, czyli w grudniu byłam, a teraz jest listopad. Bardzo dużo rowerzystów. <laughs> Jakieś mam takie wrażenie wieczorem chyba, jak naj, najwięcej jest właśnie rowerzystów.
Ja, aber Milliarden, aber Milliarden. Du musst dir vorstellen, der Staat Deutschland ist handlungsunfähig. Der ist nicht da. So, der ist einfach da, ja, das, der kann nichts tun.
Weil sie für das eingestanden sind, was für uns selbstverständlich